Cześć, witajcie. Słuchajcie, mamy dla Was rozgrzewkę. Jest to najważniejsza, można powiedzieć, część treningu. Tak naprawdę od niej zależy cały trening. Efektywność, motywacja. Celem rozgrzewki, pamiętajcie, co jest. Zawsze przygotowanie Was do treningu. Zabezpieczenie, głównie zabezpieczenie przed kontuzją, czyli przygotowanie stawów, podwyższenie temperatury ciała i motywacja, tak? Więc zaczniemy sobie właśnie od tego. Postaramy się przez czas trwania tej rozgrzewki przygotować Was, zabezpieczyć właśnie przed kontuzjami, jak i <clears throat> również zmotywować Was, tak? Wy musicie być gotowi, musi być pełen ogień, power, po rozgrzewce 3, 2, 1 i jedziecie z treningiem głównym. Właśnie bardzo często zadajecie pytania, jak wygląda ta rozgrzewka, co macie robić, często nie macie pomysłów. Proszę bardzo, there we are, dla Was specjalnie. Zaczynamy od rozgrzewki. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od przygotowania właśnie obręczy barkowej, która bardzo często pracuje prawie przy każdych ćwiczeniach, więc warto sobie zadbać o te barki. Często, no ja bym nie sugerował, żeby robić pajacyki od razu na początku, tylko przygotować sobie wcześniej, poświęcić te 3 minuty na barki. Kręcimy po 30 sekund do przodu, 30 sekund do tyłu, później kciuki. Możecie też przyspieszyć i robić to szybciej. Ok, kciuki, zobaczcie, jak najbardziej do tyłu, tu jakość ruchu, nie? Samo takie machanie nie wystarczy. Bardzo ładnie. Ok, przód, tył. Mały zakres. I krążenia ramion do przodu. Pięknie. Od 10 do 20 ruchów do przodu i do tyłu. Ok. Często też jesteście po całym dniu pracy, więc można przygotować sobie, jesteście spięci, przygotować sobie również tutaj szyję, głowa, góra, dół, lewa, prawa, góra, dół. 10 powtórzeń wystarczy. Jak jesteście gotowi, to zaczynamy od pajacyków. Robimy 10 pajacyków, zwróćcie uwagę na technikę. Nogi szeroko, ćwiczymy na palcach, oddychamy. Pierwsza seria nie za szybko. Od razu po 10 powtórzeniach przechodzimy do pajacyków przednich. Też robicie 10 powtórzeń. Klaudia właśnie robi cały czas po 10, możecie cały czas z nią pracować. Jedziemy właśnie, jedziecie tam. I tutaj pajacyki, ręce na zewnątrz do siebie. Możecie klaskać jak chcecie, dlaczego nie? Zaklaszcz. O właśnie, super.
I tutaj już troszeczkę bardziej skomplikowane ćwiczenie, czyli zrobiliśmy 3 pajacyki po 10, nogi szeroko, ręce szeroko, Klaudia. I pracujemy na przemian, krzyżujemy nogi na palcach i krzyżujemy ręce, można dać wyżej, na wysokości barków. 10 powtórzeń, czy zrobiliśmy 4 ćwiczenia po 10 powtórzeń, to jest jedna seria. Jeżeli czujecie się zmęczeni, odpoczywacie 30 sekund i jedziecie takiej serii 3, tak? Jasne, ile? 3, dokładnie. Potem jedziemy dalej i rozrzucamy nogi. Klaudia pracuje, ja będę mówił, czyli w tej pozycji pracujemy nogi do siebie i na zewnątrz 30 sekund, 3 serie. Jedziemy, jedziemy. Po 30 sekundach zostajecie tutaj na 30 sekund docelowo lub tyle, ile możecie, od 10 minimum do 30 sekund i znowu powtarzacie. Tym razem palce do góry, cały czas ćwiczę na palcach, góra, dół, góra, dół. Na co zwróćcie uwagę, stop Klaudia, zwracam uwagę na to, żeby sylwetka była wyprostowana, jeżeli bolą was plecy, klatka do góry, jeżeli bolą was plecy, nogi ugięte, wtedy trochę wyżej możecie trzymać sylwetkę. Jeżeli chcecie pogłębić, schodzicie niżej. Też takie 3 serie robicie tego zestawu. I następne ćwiczenie tutaj. Ćwiczymy sobie na palcach, można powiedzieć, że symulacja skakanki. Łokcie mogą pracować szybciej, jak najszybciej, nogi wyprostowane, 30 sekund pracujemy, 3 razy 30. Po tym kolejne ćwiczenie, które sobie możecie wykonać, to jest sprint. Zobaczcie, Klaudia, czyli palce skierowane są, palce szeroko skierowane do przodu, spięte ręce, pracuje wszystko, nie pracujemy tak, nie pracujemy tak, przez 30 sekund pracujecie mocno nogi, mocno na palcach, góra, dół. Po tym macie czuć, że pracowaliście, macie czuć, że oddechowo ten puls jest przyspieszony, tak? Że się męczycie, brakuje wam oddechu. Jak nie, to znaczy, że to nie był sprint. Ok? Czyli również 3 razy tutaj ten sprint po 15 sekund bym sugerował. I teraz pokażemy wam rozciąganie dynamiczne, jakie można sobie wykonać po takiej rozgrzewce. Jak to wygląda. Czyli zobaczcie, nogi szeroko i teraz delikatnie schodzimy na, tak, dłonie schodzą do ziemi, można dać dłonie za siebie, po czym idziemy powoli do przodu, do przodu, do przodu. Tutaj do sylwetki, gdzie dłonie będą pod barkami, wszystko ładnie spięte, spięty brzuch. Jeżeli macie jakiś przedmiot przed sobą, na przykład, powiedzmy tutaj będzie piłka, ale możecie mieć ketla, dotykamy, ręce proste z jednej strony, z drugiej strony wracam, po razie wracam do tyłu i do góry, prostuję ręce, tylko nie róbcie przeprostu. Wykonuję 5 takich powtórzeń. Zrób jeszcze raz, Klaudia.
I wracam. Hop, 5 takich powtórzeń. Rozciągamy tutaj tylną taśmę anatomiczną. Chcecie się dobrze przygotować do pracy. Rozciąganie dynamiczne, rozciąganie w ruchu. Kolejne ćwiczenie to będzie kozak. I teraz kozak, czyli nogi, szerokość barków, można nawet trochę szerzej. Będziemy schodzili raz na jedną, raz na drugą stronę, czyli uginam, tak, uginam. Tutaj lewa noga, schodzimy na lewą nogę, kolano w linii z palcami, druga noga wyprostowana, żeby pogłębić, zostań Klaudia, żeby pogłębić palce do góry, trzymamy nie dłużej niż 3 sekundy, ręce z przodu, sylwetka prosta. To jest wersja zaawansowana, takie przejście. Można też się wyprostować i dół. A teraz zrób, jakbyś była bardzo początkująca i nierozciągnięta. Niektórzy tylko zejdą dotąd lub nawet mniej i nie przejmujcie się tym, schodzicie tyle, ile możecie. Nie, to musi być komfortowe. Jak czujecie, że was bardzo boli, to znaczy, że trochę przesadzacie. Powoli z tygodnia na tydzień to wam będzie tutaj, to ćwiczenie będzie pogłębione, jeżeli chodzi o właśnie rozciąganie, więc spokojnie będziecie schodzić niżej. Po 10 powtórzeń możecie zrobić na stronę. Tutaj wykrok, ale na co zwracam uwagę, Klaudia? Czyli zobaczcie, kolano idzie do przodu, wtedy następuje rozciąganie, kolano idzie bardziej do przodu. Tutaj kolano może przekraczać linię palców jeszcze. Ręce do przodu, do góry, jeszcze raz do przodu ręce, jeszcze raz do przodu ręce, do góry, do przodu, skręcamy w kierunku nogi prawej. Kolano jeszcze do przodu, jeszcze do przodu kolano. O właśnie. I tutaj kolano, ta noga wyprostowana, ona ma nie być zgięta, jak najbardziej wyprostowana, piętę pchamy do ziemi, pięta do ziemi. O właśnie, kolano tu do przodu. I możecie zrobić po 5 do 10 powtórzeń na stronę. Teraz Klaudia, zrób przysiad. Bokiem. Ok. I teraz tak. Łokcie do środka. Ok. Rozpychamy delikatnie, czyli tak robicie przysiad. Łokcie są tutaj pomiędzy waszymi nogami. Rozpychamy nogi na zewnątrz. Cała stopa kontakt z podłożem. 3 sekundy, po czym łapię za palce u stóp i tyle, ile mogę, broda do klatki, jeżeli mogę wyprostować, ok, jeżeli mam problem z plecami, delikatnie te nogi mogą zostać ugięte, wy macie czuć rozciąganie tylnej taśmy, wy macie czuć rozciąganie. Jak czujecie, to jest ok, tyle, ile możecie. I znowu rozpycham, może przodem, bardziej do kamery Klaudia, czyli zobaczcie, rozpycham, gdzie mamy łokcie, rozpycham na zewnątrz, raz, dwa, trzy, plecy proste. O właśnie, rewelacja.
Ok? Tutaj sugeruję następne ćwiczenie. Będziemy łapać za nogę i sugeruję, żeby to było robione w ruchu, czyli na przykład możecie sobie spacerować po pokoju, jak to robicie w domu. Lub możecie dać krok do przodu. Zrób to w ruchu, Klaudia. O właśnie, druga ręka do przodu, czyli rozciągamy czworogłowy, kolana razem. Ok. To są, można powiedzieć, dla nas, uważam, bardzo często stosujemy te ćwiczenia, jedno z takich najważniejszych ćwiczeń, więc zapraszamy do ich wykonywania. Po tej pierwszej części, czyli po przyspieszeniu temperatury ciała, rozciąganie dynamiczne i jesteście gotowi na super intensywny workout. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Piona.